Ale parada tutaj wozów strażackich w Lubinie. A ja testuję nowego gimbala. Ale Iveco fajne. Eurocargo. Zakorkowali się tutaj. Ale wozów strażackich. O, cześć Roman, cześć Szymon, cześć Adam. Zobaczcie, ile tutaj jest straży pożarnej. Tutaj man. Ale tu się będzie działo dzisiaj. O, jest Dziubek, Dzień Strażaka, Marcin Kot, Łódź wita, cześć. Ale tutaj jest fajna, fajną ma drabinę, wysięgnik taki mega. Lubin zakorkowany. Zaraz to będą jakieś pokazy ratowania, rozcinania auta, gaszenia palącego się samochodu. O, a ja testuję nowego gimbala i myślę, że to jest ten. O, muszę go sobie jeszcze tu rozsunąć. Tak. O. Tak to można. Którędy my przejdziemy teraz, co? Tam chyba w koło musimy iść, nie?
Andrii, nie, nie jadę niestety do Bytomia. I co, będą gasić zaraz?
W ramach zabezpieczenia różnego rodzaju ratowniczych wyjazdów
O, jest dwa ostatnie. Tam jeszcze Mercedes Actros.
całą strukturę zespołowe ratowniczo-gaśniczą struktury na co dzień jest pod zwierzchnictwem Ministerstwa Państwa
Dobra, zaraz tam wyjdziemy do środka, bo tam się zjechała cała masa tych e, samochodów właśnie strażackich.
Państwowa, która odpowiada na te tak zwane zawodowe jednostki, no to jest
Świętego Floriana, no. <laughs> Tak, jutro będę na, chyba na spocie aut amerykańskich we Wrocławiu. E, I może na Świebodzkim. A dzisiaj byłem na giełdzie w Lubinie. Zrobiłem jakiś materiał, a teraz właśnie tutaj widzę, że jest, wpadliśmy przypadkowo na taką imprezę Straży Pożarnej. O. Zaraz tam jakoś musimy się przedostać, tylko jesteśmy po drugiej stronie ulicy. A tam widzę, że cała masa, jest jakaś scena. Zaraz tam się będzie działo. czterysta osiemdziesiąt cztery osoby, witam serdecznie. O. Musimy znaleźć zaraz miejsce, gdzie tu się przedostać na drugą stronę. I zobaczymy, co tam za pokazy będą. Wiem, że ma być rozcinanie samochodu, gaszenie.
Zaznaczę, że dla tych pierwszych uczestników konkursu będą przewidziane jakieś nagrody.
O, tu jaki beczkowóz fajny. Idziemy w tamtą stronę. O. O. Dobra, słuchajcie, zaraz się, jak się przedostaniemy tam na drugą stronę, to postaram się jeszcze raz może odpalić coś tam, jak się coś będzie działo ciekawego. Trzymajcie się.